Hejka, z tej strony Radiusz. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tej oto figurce. To jest pierwsza wersja Jango Fetta. Na Bricklinku ona ma numer pięćdziesiąt trzy i pochodzi z takiego zestawu z dwa tysiące drugiego roku. Nie pamiętam teraz numeru, siedemdziesiąt jeden coś tam, coś tam, czterocyfrowy, czterocyfrowy numer, gdzieś tu na dole podam, bo wyle-, wyleciał akurat mi teraz z głowy akurat ten numer. W każdym bądź razie rok dwa tysiące drugi, dosyć poszukiwana figurka, dosyć cenna, więc trzymam ją w tej takiej tubie, o której kiedyś robiłem osobny filmik. To jest wszystko zbudowane z klocków Lego, ta tuba. Na koniec, na koniec odcinka gdzieś tutaj na górze podam link do tego filmu. Tam jest o-, cały opis, jakie części do tego użyć, jakbyście chcieli swoje figurki też w takie tuby tutaj włożyć. Natomiast dobra, Wyj-, wyjmijmy tą figurkę z tej tuby. Ok. I dobra, figurka bez tuby wygląda w ten sposób. Dwie informacje o niej. Ona ma nóżki i rączki w dosyć specyficznym kolorze. To jest, to nie jest niebieski, taki niebieski, niebieski legowy, to jest fiolet. I w tym fioletowym tak naprawdę rączki miał tylko ten Jango Fett, nóżki jeszcze miała jakaś figurka z N B A. Więc to jest dosyć poszukiwana figurka nawet pod tym względem, że ma bardzo unikatowe, jeżeli chodzi o kolor, rączki i nóżki. Druga rzecz o tej figurce to ta figurka ma takie standardowe dla tego okresu, dla dwa tysiące drugiego roku włosy, podobne jak miał na przykład ten Lando z Miasta w chmurach, tego pierwszego. Aczkolwiek bardzo rzadko w kolekcjach widzę tą figurkę z włosami, bo na Bricklinku jest skatalogowana bez, więc rzadko kto tą figurkę w te włosy przywdziewa. Natomiast jak wejdziecie sobie w spis części z tego zestawu, z tego Slave'a, z tym Jango Fettem, to zobaczycie tam w spisie są, są te włosy, można je sobie łatwo znaleźć. No oczywiście ta figurka też miała hełm. Ten hełm też jest dosyć sporo warty, więc ja też go trzymam w takiej samej tubie. Eee, Okej, wyjmiemy go sobie może. Okej. I mamy tą figurkę.
Tak to się przedstawia. Oryginalny hełm, oryginalna figurka z oryginalnymi kolorystycznie rączkami, nóżkami. <clears throat> I teraz tak. Gdybym ja miał do powiedzenia tylko tyle, że ta figurka ma unikatowy kolor rączek i nóżek i pamiętajcie o włosach, to no, film nie miałby sensu. Bez sensu bym Wam zabierał czas. Na pewno osoby, które już nie jeden mój film oglądały, wiedzą, że teraz powiem, że ta figurka ma wersję. Jak najbardziej. Ta figurka ma wersję. Ja sobie wyjmę teraz może drugą wersję tej figurki też z takiej tuby. Postawię je obok, żebyście wiedzieli, o czym, o czym mówię. Może tak bliżej damy te. Dobra. Przyjrzyjcie się zarostowi tych figurek. Powinno być to dobrze widać. Generalnie o co chodzi? Nie, pewnie widzicie. Jedna ma zarost, druga nie ma takiego tutaj zarostu na e, twarzy. I to jest podstawowa różnica między tymi dwiema e, wersjami e, figurek. Generalnie jak do tego doszło? E, odpowiedź jest dosyć e, prosta. E, ten zestaw e, z tym e, Jango Fettem wyszedł w dwóch różnych wersjach. Co innego wyszło na Europę, troszeczkę co innego wyszło na Stany. Po prostu fabryka w Europie troszeczkę inny zestaw części, tam też był inna instrukcja i między innymi inna główka Jango Fetta z zarostem. W Stanach troszeczkę inna instrukcja, troszeczkę inny zestaw części i główka bez zarostu. Więc jeżeli chodzi o Polskę czy ogólnie o Europę, bardziej popularna jest ta główka z zarostem. Jeżeli chodzi o Stany, bardziej tam jest popularna ta główka bez zarostu. Natomiast no, to się mniej więcej światowo rozkłada różnie. Po prostu fabryka w Szwajcarii i fabryka w Stanach miały troszeczkę inną wizję, troszeczkę inną dokumentację i co innego wyprodukowały troszeczkę. To jest <clears throat> rzadkość, jeżeli chodzi ogólnie i o Lego, a tym bardziej o Star Wars. To jest jeden z nielicznych zestawów, gdzie Tak naprawdę na Stany i na Europę poszły dwie różne wersje zestawu. Z zewnątrz pudełko jest praktycznie nie do poznania, czy mamy, jeżeli macie nieodpakowane pudełko, jest praktycznie nie do poznania, czy to jest wersja e, e, tak naprawdę europejska, czy e, amerykańska. Natomiast e, po otwarciu, patrząc w instrukcję, patrząc na główkę e, Jango Fetta, od razu można to e, zauważyć i określić. E, a, właśnie, nie wiem, czy wiecie, bo ja wspomniałem o fabryce w Szwajcarii, w fabryce w Stanach, więc nie wiem, czy wiecie, bo teraz to jest taki układ fabryk, że no oprócz fabryki w Billund jest, w Europie jest Węgry, Czechy i w Ameryce są, jest Meksyk. Natomiast taki układ fabryk jest dopiero od dwa tysiące szóstego roku. Do dwa tysiące szóstego roku nie było fabryki w Meksyku, była fabryka w Stanach i nie było fabryki na Węgrzech i w Czechach, tylko była fabryka w Szwajcarii i w Korei. To się zmieniło w dwa tysiące szóstym. To jest dla mnie też pamiętna data, bo miałem wtedy trzydzieste urodziny. Więc no, trochę czasu już od tego czasu minęło, więc mam już troszeczkę więcej niż trzydzieści lat. Natomiast tak, dwa tysiące szósty to, to, to była dla mnie dosyć pamiętna data, dlatego tak to w miarę kojarzę, jakby to było wczoraj. Okej, wracając, wracając do Jango Fetta. Co Wam jeszcze chciałem e, też pokazać, jeżeli chodzi o tą figurkę. E, Ta figurka doczekała się e, klonów albo e, można powiedzieć podróbek, nie wiem, czy podróbka jest dobrym słowem, czy e, kopia. E, Firma Pogo, e, chińska firma, wyprodukowała też e, tą figurkę, znaczy bardzo zbliżoną, bardzo podobną. Ja teraz może pokażę dwie wersje tej, tak naprawdę tej figurki. To jest figurka chińska firmy Pogo, pierwsza jej wersja. I to jest figurka też firmy Pogo, druga wersja. Więc tutaj też są <laughs> wersje. Na pierwszy rzut oka inny kolor torsu. Tutaj ciemny szary, jasno-szary tors, bez takiego srebrnego nadruku. Oryginał ma srebrny nadruk, te mają zwykły szary nadruk. Standardowy kolor rączek, nóżek, czyli zwykłe niebieskie. I najważniejsza różnica, po której bardzo szybko zobaczycie, czy macie do czynienia z oryginalną wersją Lego, czy z tą chińską podróbką. Zobaczcie bok hełmu. Tutaj mam oryginał. Bok jest nama-, zamalowany. W chińskiej podróbce ten bok hełmu jest czysty. Można zob-, też różnica jest z góry. Chińska wersja ma takie gład-, gładką górę. Wersja Lego ma takie widoczne tutaj kółko. Te górne paski też się różnią. Tutaj zobaczcie, w chińskiej wersji są szerzej te paski. Tutaj zresztą są nawet jasno-niebieskie, tutaj są ciemno-niebieskie. Oryginał ma takie prawie że czarne paski, czy czarne paski bardzo blisko siebie. No widać, że te trzy hełmy dosyć się różnią. Czyli po tym hełmie najszybciej można poznać, czy jak widzicie u kogoś na półce tą figurkę, to czy stoi yy, oryginał, czy stoi yy, chińska kopia. Ok. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą yy, figurkę Jango Fetta, pierwszą wersję, rok dwa tysiące drugi. Ok, natomiast zobaczmy, jak to wygląda już u mnie w gablotce. Tutaj po prawo mamy te dwa Chińczyki z firmy Pogo z jaśniejszym, ciemniejszym torsem. Po lewej stronie oryginalne Lego z zarostem i bez. Znaczy, to znaczy oba mają zarost, tylko jeden ma troszeczkę gęściejszy, drugi taki bardzo e, rzadki ten zarost. E, tam w tle widać e, pierwszego Boba Fetta, o którym już filmik e, robiłem, możecie też obejrzeć, może tam na zakończenie też go e, wrzucę. Tutaj e, biały Boba Fett, e, też o nim był film. Tutaj e, ten prototyp e, Boby Fetta z dwa tysiące dziewiątego. No tutaj jeszcze materiał na ładnych kilkanaście, kilkadziesiąt, może nawet kilkaset filmów e, widać w tej e, gablotce. Natomiast ja zachęcam Was do oglądania moich kolejnych filmów z Galaktyki Lego Star Wars oraz także tego, co już było. To tyle na dziś. Hejka!